Witajcie fotograficzne bajderki i bajderzy. Jak wiecie, od grudnia zeszłego roku możemy się cieszyć Darktablem w wersji trzy kropka osiem, a już od wersji trzy zero pojawiło się coś takiego jak potok przetwarzania scene referred, czyli możemy sobie to przetłumaczyć jako scenocentryczny. Jest to obecnie domyślny potok przetwarzania w Darktable'u. Ale co to w ogóle jest potok przetwarzania i dlaczego obrabiając zdjęcia w ogóle mielibyśmy się czymś takim przejmować? Przecież to tylko coś dla programistów, nie? No otóż nie, ma to pewne konsekwencje dla obrazu, które są dość istotne, więc warto to omówić. A nie jest to jakiś bardzo skomplikowany koncept, także się nie przejmujcie, bez problemu to ogarniemy. Z całym tym potokiem przetwarzania chodzi o to, że jak sobie wyświetlimy tutaj uruchomione moduły, to te moduły nie są w jakiejś przypadkowej kolejności, czy takie jak się komuś tam dobrze komponowało, tylko one są faktycznie w takiej kolejności, w jakiej one faktycznie oddziałują na obraz. Mamy wczytanie surowych danych, balans bieli, demozaikowanie i krzywa bazowa. To jest bardzo istotny element potoku tego ekranocentrycznego, bo ten moduł przy pomocy tej krzywej bazowej, dopasowanej do konkretnego y, aparatu, y, on przelicza y, surowe wartości jasności, które mamy na zdjęciu, do y, ograniczonej y, przestrzeni y, kolorów, w której zdjęcie będzie eksportowane. Mamy wyjściowy profil koloru, na przykład S R G B. Czyli mamy zdjęcie, w którym faktycznie te wartości odpowiadają jasnością rzeczywistej sceny, że moje czoło miało taką jasność, a kamizelka inną i to odpowiada ściśle temu, co matryca zapisała. Przeliczamy to już do ograniczonej przestrzeni i do, dalej na tej ograniczonej przestrzeni wszelkie korekty robimy. Na przykład jak sobie włączę, nie wiem, krzywą tonalną, może ktoś sobie włączy strefy kolorów, cokolwiek. Tak, wrócimy do uruchomionych modułów. Widzimy, że wszystko, co włączyliśmy, mm, pokazało nam się powyżej krzywej bazowej, czyli te moduły już operują w tej ograniczonej przestrzeni yy, barwnej. E, no bo tak jest prościej obliczeniowo, tak jest szybciej i to jest właściwie taki klasyczny yy, potok przetwarzania, no bo kiedyś komputery nie były tak szybkie jak dzisiaj, więc Było to no siłą rzeczy wymuszone, żeby w ten sposób to robić. I dalej wiele programów w ten sposób działa, w tym również różne komercyjne i popularne. No i czy to jest jakaś duża wada? Jeżeli wiemy, jakie ograniczenia ten potok wprowadza i będziemy z tym ostrożni, to nie będzie to duży problem. No możemy wchodzić w takie niuanse, jak to, że przeliczenie do tej węższej przestrzeni już wprowadza pewne błędy zaokrągleń, powiedzmy, i te, i te błędy, przechodząc przez kolejne korekty, się mogą wzmacniać. No to jest taki niuans, który mm, przeciętnego Kowalskiego, który sobie wywołuje zdjęcia, może w ogóle nie interesować. E, no ale mm, nawet są takie bardzo namacalne, praktyczne wady tego, mm, tego potoku, na które warto uważać i które sobie teraz pokażemy na przykładzie. Wejdźmy sobie na przykład w jasność, kontrast, nasycenie. Cyk, włączyliśmy ten moduł. Jak widzimy, też on jest po krzywej bazowej, więc operuje w tej ograniczonej przestrzeni. I jeżeli teraz sobie na przykład zwiększę kontrast w opór i zrobię sobie kolejną instancję tego, tegoż modułu i stwierdzę, że chciałbym kontrast zmniejszyć. No to wcale nie zbliżam się do pierwotnego obrazu, jak widać. Co bym nie ustawił, to jest kaszana. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ pracując w tym potoku mm, ekranocentrycznym, ten moduł sobie przelicza, jak zdjęcie wygląda po tej korekcie. E, I jeżeli coś, jakieś dane, że tak powiem, wyszły poza skalę, poza ustalony arbitralnie poziom bieli, to te dane są już nie do odzyskania praktycznie przez kolejny moduł, bo on już widzi to przetworzone zdjęcie i nie ma dostępu do tych szczegółów, które zostały stracone w poprzednim, w poprzednim module. Także każdy kolejny moduł może takie drobne błędy nam wnosić. No bo jeśli bym nie zrobił tego tak ekstremalnie, ale tylko troszkę bym sobie ten kontrast podniósł, bo bym uznał, że a na razie mi się tak podoba, to już wprowadzam sobie stratę, której później nie odzyskam. Jeżeli nie jestem tego świadomy i nie wrócę do tego modułu wcześniej, tego nie zweryfikuję, to mogę sobie zdjęcie popsuć i, i już tego, że tak powiem, dalej nie będę w stanie naprawić i pomyślę sobie, ach, no pewnie, pewnie w rawie nie ma takich informacji, tutaj no musi być prześwietlenie czy niedoświetlenie, a wcale tak być nie musi być może. Potok przetwarzania ekranocentryczny jest na to dużo odporniejszy. Zaraz sobie omówimy dlaczego, ale najpierw może zobaczmy, jak w ogóle go włączyć. Żeby na nowych zdjęciach darktable nam domyślnie już to przetwarzanie wprowadzał, to wchodzimy sobie tu w ustawienia, zakładka przetwarzanie i mamy automatycznie zastosuj model pracy z obrazem i klikamy sobie tu scene referred, no i jeszcze adaptację chromatyczną przełączymy sobie na nową. Cyk.
I tutaj mamy zdjęcie mm, w tym nowym potoku przetwarzania. I zobaczmy, co tutaj jest inaczej. Przede wszystkim zobaczcie, nie ma, nie ma tu nigdzie krzywej bazowej. Zamiast krzywej bazowej mamy krzywą filmową R G B. Ona tutaj pełni e, funkcję tego translatora między tym mm, scenocentrycznym e, obrazem, a tym display referred, który będzie się dawał wyświetlić na, na ekranie czy na innych mediach ograniczonej przestrzeni. Jak sobie tutaj myszką najdziecie i przytrzymacie, to widać, że ten moduł ma właśnie wyjście display referred, czyli to jest taka nasza nowa e, krzywa bazowa. No i e, zamysł tego potoku przetwarzania jest taki, żeby jak najwięcej e, korekt możliwie wcisnąć przed tą krzywą filmową R G B, czyli przed to tłumaczenie na węższy gamut, no bo wtedy pracujemy jak gdyby na tych danych blisko e, fizycznych danych zarejestrowanych przez aparat. Czyli wszystko, co się tutaj dzieje, w zasadzie nie da się tego wyświetlić nawet na, na monitorze, no bo jest to szersza przestrzeń niż monitor jest w stanie wyświetlić. E, tutaj nie ma na przykład arbitralnie założonego poziomu bieli, który się jak się przekroczy, to, to kolejny moduł go nie dostanie. E, tylko pracujemy na no, blisko tych surowych danych z rawa, niejako symulując taką fizyczną scenę, która dopiero potem jest e, łapana przez ten moduł, e, który na nią patrzy i ją przelicza na węższy gamut. Co dodaję w praktyce? Jak mamy na przykład moduł ekspozycja, który jest przed krzywą filmową, jak widzimy, i tą ekspozycję sobie podniosę. No, nawet o cztery ekspozycje, bo, bo na przykład chciałem zobaczyć, co jest w cieniach. I, i tak nieroztropnie mocno sobie to rozjaśniłem. I zrobię sobie kolejną instancję i ściemnię sobie, no też o minus cztery ekspozycje. Jak widzicie, było tak, cyk, cyk i jest to samo. Czyli nic się nie straciło, tak? Tutaj mieliśmy prześwietlenie, ale ten moduł nie zapisał y, tych informacji do ograniczonej przestrzeni, w której to już jest przekroczenie poziomu bieli, tylko zapisał sobie daną, która była tutaj, y, weź sobie jasność z rawa, podnieś ją o cztery ekspozycje, zapisz i, i lecimy dalej. Czyli, czyli jest zapisana jakaś tam jasność obiektu i ja jestem w stanie tą jasność z powrotem zmniejszyć, że ni-, nic się tutaj nie obcina.
To jest no, taka na, najbardziej namacalna zaleta tego nowego potoku przetwarzania. Ale jak się jeszcze tutaj zagłębimy w ten potok przetwarzania, to możemy zauważyć coś takiego, że jak zmienimy sobie balans bieli, to program nas ostrzeże, że balans bieli został zastosowany podwójnie. O co tu chodzi? Anoż chodzi tutaj o to, że balans bieli, jego rola została zredukowana do takiego wstępnego mm, załatwienia balansu bieli tylko po to, żeby demozaikowanie dobrze działało, ale tak naprawdę rolę tego balansu bieli przejmuje mm, moduł kalibracja koloru. I moduł kalibracji koloru jest y, trochę bardziej rozbudowany niż balans bieli y, i jego działanie jest troszkę bardziej precyzyjne w tym sensie, że nie tyle załatwia nam kwestię jakby szarości, żeby były szare, ale bardziej całościowo koryguje całą przestrzeń kolorów i to jest na tyle złożony moduł, że jemu się należy osobny na pewno materiał, ale na, na ten moment, żeby tylko wejść w ten nowy potok przetwarzania i się z nim oswoić, no to wchodzimy sobie w zakładkę C A D, czyli adaptacja chromatyczna. No i tutaj mamy już suwaczek, który dobrze znamy, temperatura. I to generalnie służy do właśnie ustawiania balansu bieli. Myślę, że jeszcze to później sobie omówimy dokładniej, a teraz tyle nam wystarczy. No dobra, teraz jesteśmy na samym porządku, klikam porzuć historię, więc zaczynamy od zera. I jak w tym nowym potoku mniej więcej wygląda obrabianie zdjęć. Pierwsze co, jak wczytaliśmy zdjęcie, no to widzimy, że domyślnie ekspozycja jest już podniesiona o pół E V. I to w zasadzie odpowiada temu, że w starym potoku mieliśmy krzywą bazową, która jest no, odgięta w górę, więc niejako nam zdjęcie rozjaśnia. Także odpowiednikiem jest te-, tego moduł ekspozycja włączony. No i gdybyśmy mieli zdjęcie źle oświetlone, jakieś tam niedoświetlone, prześwietlone, to ustawiamy to mniej więcej tak, żeby średnie tony nam wypadały no mniej więcej tam, gdzie powinny. Nie musimy się tutaj jakoś bardzo spinać, bo możemy to jeszcze później korygować innymi modułami dokładniej. Poza ekspozycją warto ustawić sobie krzywą filmową R G B, czyli ten moduł, który nam wyrzuca tą scenę fizyczną, powiedzmy, która jest symulowana w poprzednich modułach, już do zawężonego, do zawężonej przestrzeni, którą da się na monitorze wyświetlić, czy, czy na jakimś innym medium.
To jest moduł, który jest dość rozbudowany, jak widać, więc zasługuje na osobny film. A dzisiaj ograniczymy się tylko do tych dwóch suwaczków, które określają ekspozycję, czyli jasność na tej naszej fizycznej scenie, którą uznajemy za biel maksymalną, która ma być użyta do, do eksportu do tej węższej przestrzeni, i analogicznie poziom czerni. Także cóż, biel. Im bardziej polecę w lewo, tym ciemniejsze elementy uznaję za maksymalną biel, więc siłą rzeczy prześwietlenia się wzmagają. Jak pojadę w prawo, no to, to wciągam jakby do obrazu coraz, coraz to wyższej jasności. Możemy sobie tutaj na przykład zobaczyć na ścianie, że jest prześwietlenie, jest, jest, jest i coraz więcej tonów nam wchodzi do, do wynikowego zdjęcia. Analogicznie mamy jasność czerni. Im bardziej pojadę w lewo, tym ciemniejsze czernie nam trafiają do zdjęcia. Im bardziej pojadę w prawo, tym więcej tonów nam ucieka z obrazu i zostaje zupełnie obcięte. Także tutaj jedziemy sobie gdzieś, żeby to w miarę racjonalnie wyglądało. No ale powiedzmy, że chcielibyśmy odpowiednik czegoś takiego, co nam robiła krzywa tonalna na przykład. <clears throat> Krzywa tonalna pozwalała nam zmieniać jasność zależnie od jasności, że tak powiem. Mogliśmy po lewej sobie przyjąć, że cienie będą ciemniejsze albo światła jaśniejsze. No ja to wszystko robię tak, wiecie, grubo ciosane, ale wiecie, o co chodzi. No i jak widzicie, krzywa tonalna działa w zakresie od czerni do bieli, ale nie mamy możliwości sięgnąć jakby do jasności, które byłyby na przykład poza. No i to wszystko się już odbywa w tej zawężonej przestrzeni. Także krzywa tonalna raczej nie jest zalecana, żeby jej używać w tym potoku. Lepiej użyć korektora tonów. Korektor tonów jest też dość rozbudowanym modułem o dość ciekawym działaniu, ale to też jest temat na osobny filmik. Na dzisiaj wystarczy nam, że jest to taki odpowiednik krzywej tonalnej, tak po, po prawej mamy biele, po lewej czernie, jak coś ciągniemy w górę, to się rozjaśnia, w dół ściemnia. E, co jeszcze wam chciałem pokazać? E, a tak to się nie pokażę. I jakbyśmy sobie ekspozycję mocniej podnieśli, mm, tak tylko na chwilę pokazowo, to w korektorze tonów wyświetla nam się ostrzeżenie, bo mówi nam, że na tym zdjęciu znajdują się tony, które nie są obecnie jakby w zakresie, który ten moduł koryguje. I żeby to naprawić, no bo rozjaśniliśmy zdjęcie. Żeby to naprawić, wchodzimy sobie w maska i tutaj jest kompensacja ekspozycji maski, możemy kliknąć automat i w tym momencie te zakres działania tego modułu został dopasowany do faktycznej rozpiętości tonalnej naszego zdjęcia.
No ale mieliśmy zdjęcie w miarę dobrze naświetlone, więc, więc nie, nie było tutaj takiej potrzeby, ale gdyby taka potrzeba była, to, to jakby tutaj się to robi. No dobrze, mamy mm, jakąś tam rozpiętość tonalną, mamy moduł już dopasowany do tej rozpiętości. No i tutaj możemy sobie działać na tonach. Ale no wiecie, tak jak patrzymy tutaj zdjęcie, tutaj krzywa, nie bardzo wiadomo co, co czemu odpowiada, gdzie jest na przykład jasność mojej twarzy dokładnie na tej krzywej, nie wiadomo gdzie jest jasność tej ściany. I tu jest o tyle wygodna sprawa, że możemy najechać na zdjęcie i nawet nie patrząc na tą krzywą możemy sobie zdjęcie obrabiać. Na przykład chcę sobie czoło rozjaśnić, to kręcę rolką w górę i odpowiadająca temu jasność na krzywej się podniosła. Uznałem, że przesadziłem, a może jednak chcę ściemnić to czoło. Mogę tutaj sobie wi- wiadomo operować. O kurczę, sorry. Eee, także jakoś sobie to zdjęcie skorygujemy. No nie wiem, na przykład uznamy, że takie coś nam się podoba. Tu warto też zwrócić uwagę, żeby te skrajne wartości raczej były na, na tej wyjściowej wysokości. Hmm. Chyba że, że chcemy coś szalonego zrobić, ale w większości przypadków takie ustawienie będzie sensowne, żeby te skrajne punkty były tam, gdzie, gdzie są. Podobnie jak, jak w krzywej tonalnej, raczej na przykład nie robimy czegoś takiego, no bo to nam powoduje, że w ogóle nie ma bieli na, na naszym obrazie. No ale w jakichś tam przypadkach może, może nam właśnie o to chodzić, ale jeśli nie, no to, to tak to wygląda. No dobra, tak wygląda korygowanie tonalności zdjęcia. Teraz zobaczmy sobie, w ogóle mamy tutaj presety co do, co do wyświetlanych modułów i tutaj jest właśnie organizacja pracy scene referred i wtedy nam wyświetla moduły, które są zalecane do użycia w tym nowym potoku. No i mamy tutaj moduły, które faktycznie są scene referred, ale mamy też na przykład strefę kolorów, które są display referred. Jak je włączymy, no to one są już po krzywej filmowej, czyli niejako już pracują w tej ograniczonej przestrzeni, czyli tak jak się to odbywało wcześniej. Ale w tym potoku chodzi o to, żeby maksymalnie dużo korekt wprowadzić przed tą krzywą filmową. Natomiast nikt nie powiedział, że nie możemy sobie jeszcze użyć tych starych modułów później i na przykład użyć stref kolorów. E, Natomiast mamy też jeszcze do korekcji barwnej balans kolorów R G B albo kalibrację koloru.
E, balans kolorów R G B, no to jest taki moduł, który w zasadzie też możemy osobny filmik o nim zrobić, bo to troszeczkę tych suwaczków tutaj jest. E, dla mnie ten, ten widok jest wygodny, no ale to może kiedy indziej. Mm. Kalibracja koloru, no to jak pamiętacie, to jest moduł do balansu bieli, e, więc gdyby z balansem bieli coś było nie teges, to tutaj, tutaj działamy. No i tutaj też będzie trzeba chyba osobny filmik zrobić, bo to jest w zasadzie moduł balansu bieli połączonego z mikserem kanałów, czy nawet pozwalający zrobić obraz czarno-biały. Także jest tutaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy naćkanych w jednym module. Natomiast taka podstawowa korekta balansu bieli, no to mamy suwaczek znany z balansu bieli, temperatura, możemy zrobić zimniej, możemy zrobić cieplej. No i tutaj troszeczkę bardziej za, zaawansowane kontrole tego. Bo jeśli na przykład te, mamy bardzo dziwne oświetlenie, no to moduł nam uzna, że na przykład odwzorowanie ciałem doskonale czarnym nie będzie się sprawdzało i zasugeruje nam, żeby użyć innego, innego tutaj źródła oświetlenia. Albo sami wiemy, że na przykład używaliśmy jarzeniówki, to sobie wybieramy jarzeniówkę, wybieramy sobie jaka była, jaka była jej temperatura i odwzorowanie barw. Na przykład, nie wiem, byliśmy w fabryce i kręciliśmy przy kiepskich świetlówkach pięć tysięcy kelwinów. No i ten moduł będzie nam się starał dostroić takie światło. Możemy sobie ten moduł zresetować. No akurat tutaj z balansem bieli nie ma, nie ma tragedii. E, Możemy też sobie na przykład pobrać balans bieli z jakiegoś źródła, podobnie jak to było w module balans bieli. Możemy sobie zaznaczyć, że na przykład ten obszar ma być biały i balans bieli się nam do tego dostosowuje. Ciekawy bardzo suwaczek to kompresja gamutu. No bo tutaj jak widać mamy kilka takich, o kurczę, ale popsułem. E, mamy tutaj takie obszary na tym zdjęciu, gdzie mamy bardzo nasycone barwy. Tak nasycone, że one w zasadzie są przesycone. Jak włączymy ostrzeganie o, o e, przesyceniu, no to definitywnie tutaj jest kupson. I co robi kompresja gamutu? Kompresja gamutu bierze takie kolory, które wystają nam poza docelową przestrzeń barw i zmniejsza ich nasycenie. Im bardziej coś wystaje poza gamut, tym mocniej jest y, odsycane, y, a y, proporcjonalnie im głębiej jesteśmy, im bliżej jesteśmy środka gamutu, tym mniej y, nasycenia stracimy. No niestety wszystko jest tutaj tym modułem dotknięte, ka- każda, każda barwa, ale te mocniej wystające są mocniej ściągane. Zobaczmy, jak to wygląda. Nadal, nadal jest to prze, przesycone według ostrzegacza. Jak damy nawet jakieś ekstremalne wartości, a jak widzimy dwanaście to jest max. No czyli już mamy, mm, mamy co mamy i więcej się z tego nie wyciśnie. E, no i jak widać, wszystko teraz już praktycznie nie ma koloru, ale możemy to na przykład w strefach kolorów odzyskać. Weźmiemy sobie tutaj wybór mm, przez nasycenie i będziemy korygować nasycenie i w ten sposób podniosę sobie mm, nasycenie tych, tych pikseli, których nasycenie jest niskie, a tych nasycenie, których jest, tych, których nasycenie jest wysokie, to, to ich proporcjonalnie nie będę dosycał. E, może jeszcze weźmiemy po prostu nasycenie i je troszeczkę podniesiemy. No i jak widać, możemy tutaj to nasycenie odzyskać do jakichś racjonalnych poziomów, a jednocześnie zachować praktycznie bardzo dobrze wyglądające te obszary, które były mocno nasycone. Co jeszcze mamy tutaj? Moduł ratowanie prześwietleń i warto czasami tutaj sprawdzić, czy inny tryb nie będzie działał lepiej lub, lub gorzej. Ale tutaj akurat to przecinanie świateł się sprawdzało. Porównajmy sobie, co mieliśmy w tym module, w tym potoku przetwarzania starym. No tutaj widać, że te przesycenia wyszły mm, wyjściowo dość tragicznie, ale też jakbyśmy się postarali, no to, to jako tako można to doprowadzić do, do porządku. Mm, też, też jak widać, da się coś sensownego z tym zrobić, także to nie jest tak, że ten nowy potok przetwarzania to jest jakaś rewolucja i, i po prostu każdy program, który nie ma takiego potoku przetwarzania, to jest lipa. Nie jest tak. Jakby nadal możecie, nie wiem, używać innych programów, czy nawet Darktable'a w tym starym potoku i, i to nie będzie jakaś duża skucha. Natomiast myślę, że warto, warto tutaj powoli się przyzwyczajać do tego nowego potoku, bo on nam daje też dostęp do, do takich modułów, które wcześniej nie były dostępne, do nowych modułów, na przykład ta kalibracja koloru, tak? Mamy balans bieli, no ale wcześniej balansu bieli nie mogliśmy na przykład maskować, tak? Tutaj nie mamy możliwości maskowania, ponieważ ten moduł działa przed, przed demozaikowaniem. A w tym momencie mamy tą kalibrację kolorów, która już jest po demozaikowaniu, więc możemy sobie zrobić na przykład dwie instancje kalibracji koloru i osobno ustawić balans bieli na przykład dla postaci i dla tła. Nie? No wcześniej coś takiego nie było możliwe, trzeba, trzeba było się posiłkować jeszcze innymi modułami, a tutaj możemy dokładnie skorygować balans bieli jako balans bieli i to jest fajne, może się to czasami przydać. No cóż, tak, tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o taką bardzo podstawową obróbkę, żeby się w tym nowym potoku odnaleźć. Bawcie się, kombinujcie, obrabiajcie swoje zdjęcia, jak traficie na jakieś problemy, to piszcie śmiało na naszej grupie fotograficzne bajderki i bajderzy. Możecie wrzucać tutaj zdjęcia, pisać, pisać, że macie jakiś problem i będziemy wtedy to omawiać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Powodzenia.